Tam znalazłem taki oto kawałek odłamku. Najprawdopodobniej to będzie tylna część spłaszczona. Tyle z niej zostało, zobaczcie. To jest z drugiej strony. Także zapraszam do następnego dołka. Witam ponownie. Znaleźliśmy takiego szpolca jakiegoś. Nie wiem, od czego jest. Wyczyścimy, może coś się da więcej zobaczyć. Także zapraszam do następnego dołka. Witam ponownie. Znaleźliśmy monetkę. Fajnie, <laughs> bo nic nie widać. W niej jest bardzo, czy to dokładnie monetka, czy to, nie wiem, guzik jakiś. Poczekajcie, czy wyłapie ostrość. Zobaczcie, nic nie widać. Spróbujemy wyczyścić, zobaczymy. Nie wiem, czy to guzik, czy to moneta. Wygląda jak monetka, ale zobaczymy później. Także do usłyszenia przy następnym dołku. Tam ponownie mamy sygnał taki. Zaraz wykopię, pokażę, co to jest. Także do usłyszenia za chwilę. Witam, ja już to kopnąłem. Zobaczcie, jaki mieliśmy sygnał. A zobaczcie, co tu leży. Monetka. Bo co by innego. Tylko dobre pytanie. Czekajcie na kolanko. A, zgadnijcie, już wam mówię, co to jest. 2 Reichspfennig. Super znalezisko dzisiejszego dnia. Także <laughs> najprawdopodobniej druga monetka. Zaraz zobaczymy. 1924. Także tu na pewno były jakieś działania wojenne, bo to między wojną znaleźliśmy niby ten sam las, ale duży okręg, duży las i także zapraszam do następnego dołka. Tam ponownie, zobaczcie, dopiero tam monetkę znaleźliśmy, tu kawałek odłamka. Może dupło i uciekał i zgubił te dwa Reichspfenningi. Także zapraszam do następnego dołka. Witam, znaleźliśmy oto taką śrubkę, wcześniej znalazłem podkładkę. To wszystko, zobaczcie, tam niedawno znalazłem te feningi, tu ta śrubka, także to nie jest nowa, bo widać po gwincie nawet. Także szukamy dalej i do następnego dołka. Znaleźliśmy nabój, oczywiście nie bierzemy go, zaznaczymy, zgłosimy, przyjadą, zabiorą. Także nie widać, co jest. Zaraz zobaczymy, jaką datę ma. Także do usłyszenia przy następnym dołku. Normalnie nie wierzę. Dzisiaj dzień monetkowy. Zobaczcie. Wykopałem monetkę. Jeszcze nie wiem jaka. Jeden pewnie Reichspfennig. Na pewno. Tylko teraz Czekajcie, wyczyszczę i pokażę go. Witam ponownie, zobaczcie. Reichspfennig, tu na pewno były działania wojenne. Tu przed chwilą znaleźliśmy ten nabój. A tu jest z 40 roku, przepraszam, uciekłem, jest z 40 roku jeden Reichspfennig. Także dzisiaj monetkowy dzień. Jeśli się podoba, łapka w górę i do następnego dołka. Zobaczcie. Dopiero znaleźliśmy tam. Tu zasypałem dołek, tu następne. Także kopiemy i pokażę za chwilę. Witam ponownie. Zobaczcie, mamy sygnał, następna monetka. Tylko też pewnie jeden Reichspfennig. Ciężko będzie to teraz czytać, bo to już widać, że strasznie jest jedzone. Także ja to pokażę na podsumowaniu i szukamy dalej. I do następnego dołka. Zobaczcie, wyłączyłem kamerę, a tu jeszcze jeden sygnał jest. Także <laughs> dzisiaj na pewno będzie monetkowy dzień. Jest, zobaczcie. Czekajcie, bo mi uciekła. Jest następna. O tu. Też jeden Reichspfennig. Także <laughs> naprawdę dzisiaj super. Tam nabój, może coś więcej znajdziemy. Zobaczmy jeszcze. Znaczy już nie, no ale przejedziemy jeszcze wykrywaczem. Zobaczcie, jeszcze jedna. <laughs> To jest niesamowite. Zobaczcie, tu leży. To jest naprawdę depozyt jakiegoś żołnierza, bo to wojenne ucieka albo coś. Także <laughs> zobaczmy jeszcze raz. Już myślę, wszystko wykopaliśmy. Tak jest. Także szukamy dalej i do następnego dołka. Zobaczcie. Mamy jeszcze jedną monetkę. Także już wykopię i zaraz pokażę. Znowu jeden Reichspfennig. Czekajcie, niech wyłapie ostrość. Coś mi nie chce łapać ostrości ten telefon, no ale dobra, bo to weźmy na kolano. Zobaczcie. Jeden Reichspfennig. Także to naprawdę depozyt niezły. Już 5 chyba czy 6 znaleźliśmy. Także łapka w górę, jeśli się podoba. Do następnego dołka. Tam ponownie znalazłem takie coś. To już będzie któryś z kolei. Jeszcze tak trochę pochodzę, myślę, cały komplet zbiorę. Nie wiem, ładnie wyczyścimy, zakonserwujemy. Może gdzieś do muzeum oddamy, może nie wiem, sobie zostawimy. Także zapraszam do następnego dołka. Zobaczcie, następne do kompletu. Także naprawdę ja <laughs> wyczyszczę ładnie, skompletuję, zakonserwuję i pomyślimy, co z tym zrobić dalej. Także do usłyszenia przy następnym dołku. Witam ponownie. Znalazłem oto taki zestaw. Chociaż Nie wiem, od czego to jest, ładnie wyczyścimy. A tam dalej znalazłem pocisk rozwalony. <laughs> I także może pozbieramy, zobaczymy. Myślę, że nie ma zapalnika. Także do zobaczenia przy następnym dołku. Znalazłem takiego starego gwoździa i myślę, że dzisiaj skończymy. Przyjdziemy tu następnym razem, przeszukamy dokładnie ten kawałek. Chociaż to tak niełatwo, zobaczcie, jak jest porośnięte. Także łapka w górę, subskrybujcie i zapraszam na podsumowanie. Także do następnego dołka. Idąc już do samochodu, znaleźliśmy oto takiego fajnego gwoździa. Nie powiem, bo ten jest fajny. Także zapraszam na podsumowanie. Do zobaczenia za chwilę. Witam oto na dzisiejszym podsumowaniu. Dzisiejsze fanty, co znaleźliśmy. Zaczniemy może od ułamków. Znaleźliśmy puszkę po Whiskasie, pewnie kotki były dokarmiane, bo głodne były. Znaleźliśmy druciki. Znalazłem podkowy, bo jakby co inaczej, kapsle, jeden nowy, jeden stary, jakiś od łańcucha, nie mam pojęcia. I jedziemy dalej. Znaleźliśmy, no nie wiem co to gwoździe. Ten gwóźdź jest najlepszy ze wszystkich, co znaleźliśmy gwoździ, na pewno stary. Znaleźliśmy dalej jakieś śruby. Znalazłem śruby, jakiś bolec, nie wiem co to, pilnik, śrubki. No i do kompletu, nie wiem, zestaw frezów do drewna, nie mam pojęcia, co to jest. Także zrobimy na pewno z tego komplet, wyczyścimy, zakonserwujemy, może oddam do muzeum, a jak nie, stworzę prywatną kolekcję. Także szukamy dalej, może dołączymy jeszcze coś do tego. I to najlepsze dzisiaj znalezisko, może nie tak spektakularne jak ostatnie granaty, hełmy, ale też bardzo cieszą. Zobaczcie, monetki. To jest Reichspfennig, czekajcie, spróbuję ostrość. Takie jest dwa Reichspfennigs. I znalazłem jeszcze oto takie. Zobaczcie, te są lepsze. To już są czasy wojenne i to wszystko znaleźliśmy praktycznie w jednym miejscu. Nie wiem, czy ktoś zostawił depozyt, czy może po prostu komuś tam powypadały. I jeśli się podoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i zapraszam do następnego odcinka, który będzie w sobotę o 16:00.